Feel the warmth of the summer. I get lost in the colors, golden hours in your eyes. There's a world to discover. All of me's full of wonder. In your light, I'm paralyzed. Can we, can we, can we stay forever and ever? This must be love. This must be what I've been dreaming of.
Za darmo.
Właśnie.
Ale sąsiadka warta. Nie ma, nie ten.
Otwieraj, co to jest? Masz, otwieraj!
Stay for hours, so alive with wildflowers, so blooming all around. I hear a symphony when you're here with me. Oh, I'm lifting off the ground.
Ja, Jakub,
Biorę Ciebie, Paulino,
biorę Ciebie, Paulino,
za żonę.
Za żonę.
Ja, Paulina, biorę Ciebie, Jakubie, za męża.
Ja, Paulina, biorę Ciebie, Jakubie, Za męża.
3, 2, 1!
Dla młodej pary Jakuba i Paulinki życzymy wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Dużo wytrwałości, zdrowia, gromadki dzieci
miłości, szczęścia, i pieniędzy.
Młoda, co wybierasz?
Chleb i sól, bo pan młody jest już mój.
<laughs>
Życzymy dużo pieniędzy, wszystkiego co najlepsze.
Dużo kaski.
Zdrowia przede wszystkim.
No, dużo kaski. O, dziecka, na pewno dziecka. Dom macie duży, to na pewno dużo dzieci tam zmieścicie. Czekamy.
Abyście byli zawsze szczęśliwi, tak jak my, i się bardzo kochali.
Tak jak my.
Tak jak my.
Paulino, życzymy wam wszystkiego dobrego na nowej drodze życia.
Kochajcie się, dbajcie o siebie, a wesele było zajebiste.
Oby wam się.